I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk sky.
Tak wygląda ten ścieg elastyczny. Ósemka albo dziewiątka u mnie jest. Na mojej elektronicznej maszynie wybieram sobie, tak jak tam piszę, na przykład dziewiątkę, czyli piszę zero dziewięć i mam tutaj te trzy kreski z tym kółeczkiem takim. Ustawienia mam, w uderzy-, to jest oczywiście ustawienie centralne igły. Tutaj mam dwa i pół, czyli długość ściegu. Tą długość ściegu ja sobie zawsze robię dłuższą, czyli ja robię jakieś trzy i pół, cztery takie, albo nawet czasem pięć, w zależności jak, jak chcę. Do podwi-, u mnie maksymalnie jest chyba czw-, tak, piątka ostatnio miałam. I ustawiam sobie na tą piątkę, czyli jest takie duże wbicie między jedną a drugą igłą, duża odległość. I zaraz pokazuję Wam dalej. Specjalnie założyłam teraz stopkę do maszyny, taką zwykłą, jaką Wy macie, czyli nie żeby była z tym transportem górnym. Tu jest, mam polar, ciągnie się w tą stronę. Składam dwa materiały, specjalnie zrobię białą nitką, żebyście również widzieli, jak ten ścieg u mnie wygląda. No i szyjemy. I już pokazuję. Tak, tak się ciągnie, czyli ciągnie się, widzicie? Tak wygląda z bliska ten ścieg. To jest prawa strona, to jest lewa strona. No ja uważam, że wygląda bardzo fajnie. Ja wykańczam tak już, jak mówiłam Wam, w większości pisałam na przykład podwinięcie w tych moich bluzce. Zaraz Wam tu pokażę przy mojej bluzce, jak to jest też przy trykocie cienkim. O, tu jest trykot cienki i tak wygląda na przykład wykończony rękaw. Pokażę jeszcze ten drugi, czyli naszą ósemeczkę, jak wygląda. Ustawiam na ósemeczkę. O, ustawiła mi się ósemka. Ja znowu zrobię na tą piątkę, bo ja nie chcę takiego gęstego wbicia. Przejadę znowu na tym polarze. To jest również, o, trochę nawet bardziej się ciągnie niż ten górny. I to tak wygląda. Czyli tu są trzy wbicia nitki, tu jest jedno. Trzy, jeden, trzy, jeden. Tu było trzy, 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 trzy za każdym razem, a tutaj jest trzy koło siebie wbicia, jedno wbicie, trzy wbicia, jedno wbicie i z drugiej strony tak to wygląda. Więc jeżeli macie takie ściegi w maszynie, to je wykorzystajcie.